No, witam serdecznie, z tej strony Dynx i jest to dzisiaj specjal na 3000 subskrybentów. Dokładniej, i z tej okazji postanowiłem nagrać dla Was quality poradnik do PvP, głównie na potki, ale nie tylko. Zobaczycie tam różne ciekawe triki, różne ciekawe zastosowania różnych itemów, o których możecie nie wiedzieć, oraz zobaczycie, jak zachowywać się na trudnych terenach typu klepa w cave'ach. Zapraszam do oglądania i dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Dobra, pierwsza rzecz, pokażę wam, jak prawidłowo rzucać poty. Wiele osób nie wie o tym, bo nie grało na prywatnych zagranicznych serwerach, a są bardzo skuteczne i pozwalają wygrać. Zobacz, jest klepa i musicie idealnie pod siebie rzucić. Jeśli rzucicie na przykład tak, to jest beznadziejne. Wtedy istnieje ryzyko, że możecie nie trafić potą, bo przeciwnik po prostu hitnie was w plecy i zmieni wasz kąt chodzenia. A tak macie gwarantowany sukces. Dobra, mordeczki, teraz taka akcja, taki place na LCS-ach w Minecraft w Katowicach ostatnio to użyli. I <laughs> no, gwarantowało to sukces. Rzucamy na plecy przeciwnikowi i on nie wie, gdzie jesteśmy. Wtedy mamy gwarantowane kilka darmowych hitów. A teraz poradnik co do potek. Pijąc dwa poty, dwie potki równocześnie, mamy wzmocnionego speeda. Właśnie wypiłem dwie potki. A teraz coś do strefy. Biegajcie tylko wokół. To jest tak okrężnica tak zwana. Przeciwnik kompletnie nie wie, co się dzieje na polu bitwy. Jest wyłączony z rozgrywki. Polecam wam to. Pozdro. Czasem w kryzysowej sytuacji, gdy przegrywacie z przeciwnikiem, na przykład w cave'ach czy w jakiejś podziemnej kryjówce waszego wroga, użyjcie tego combo, żeby całkowicie go zdyskwalifikować z rozgrywki. A teraz taki trochę trik, o którym naprawdę mało osób wie, wie tylko no nieliczna gildia Steve. Prosty trik, jak przyciągnąć przeciwnika. Łapiemy go na wędkę, trzymamy shifta i bierzemy. Dobra, tak. No i w tym momencie widzicie, że przyciągnąłem do siebie przeciwnika. Jest to bardzo przydatne, gdy nasz enemy ucieka, albo po prostu, żeby złapać go i porzucać nim po mapie trochę, na przykład do beczki czy coś. Wiele osób robi oszusty, ale nie wie o pewnym sekrecie najwybitniejszych oszustów, który gwarantuje 100% sukces. Mam tu randomowego typka, piszę do niego: siema, ściągnij seta może? Ciekawe, czy się złapie na to. Czekamy chwilę. Pewnie.
Dobra, mordeczki kochane, to były już wszystkie porady, wszystkie akcyjki, które udało mi się dla was zebrać. Napiszcie w komentarzach, które wam się najbardziej podobało, która porada wam najbardziej do gustu przypadła. Czy się podobało, czy czegoś się nauczyliście, czy wiedzieliście o niektórych ciekawostkach. No i co? Jebnijcie dzwona, suba jeśli jeszcze nie daliście, lajka. I tyle, siemaneczko.